Cześć. Dzisiaj kilka słów o jednym artykule z Kodeksu Postępowania Administracyjnego, a w zasadzie o jednym słowie. Zacznę od przeczytania artykułu, o który mi chodzi. To jest artykuł siódmy. W toku postępowania organy administracji publicznej stoją na straży praworządności. Z urzędu lub na wniosek stron podejmują wszelkie czynności niezbędne do dokładnego wyjaśnienia stanu faktycznego oraz do załatwienia sprawy, mając na względzie interes społeczny i słuszny interes obywateli. Słowo, którym chcę się zająć, to załatwić sprawę. E, ono w takim funkcjonowaniu potocznym w języku oznacza, no właśnie, ułatwienie komuś życia, uczynić coś łatwym, załatwić, ale z drugiej strony, no to mi tam załatwią. To ja mam tam znajomego i on to załatwi. Proszę Państwa, e, tak naprawdę zwrot załatwić coś, on w języku polskim ma taką szemraną konotację. On oznacza, że no tam przepisy, droga służbowa, formalności, o, to, to, to bardzo ważne, ale jak możemy coś załatwić przez szwagra, kuzyna, ciotkę, no to przecież trzeba z tego skorzystać. Mówię o języku potocznym. No i Kodeks Postępowania Administracyjnego to jest stary akt prawny. Proszę Państwa, on, Kodeks Postępowania Administracyjnego to jest ustawa z roku sześćdziesiątego. To jest jeden z najstarszych aktów prawnych, który w Polsce dalej funkcjonuje, jest w powszechnym użyciu. Akt prawny w ogóle fenomenalny. On był tłumaczony na inne języki i wprowadzany w innych państwach, bo jest tak dobrze napisany. Ale ma to słowo załatwić. I to jeszcze ma w artykule siódmym, który dotyczy praworządności. Więc z jednej strony organ ma dbać i chronić praworządność, ale z drugiej strony ma sprawę obywatela załatwić. Zostawiam Was z tą myślą i do zobaczenia w następnym odcinku.